I dziś ciągnacze prac nad sound system Yugo. Jakiś tam płyn. Jakimś płynem to trzeba będzie oczyścić, tak? Przed kontynuowaniem naszych tutaj prac nad tym dziwnym tworzywem, które jest trudno polakierować. Trochę mnie to nie satysfakcjonuje. Przeczyścimy to, a nawet trochę z... O, tak będzie lepiej. Tak będzie to niestety zasłonięte. Psuło. To tylko folia. Dobra, obciąłem. Dobra, już kawałek. Tak. I wkładamy przepiękną krateczkę. Jest głośniczek zrobiony.